Wyobraź sobie, że przez całe lata oddawałeś pieniądze na swój emeryturę. Każdego miesiąca pracowitym wysiłkiem przysyłałeś składki do ZUS. Czekałeś na ten moment. Moment, kiedy wreszcie będziesz mógł odpocząć, cieszył się emeryturą i pieniędzmi, które ci zaoszczędził. A teraz nagle dowiadujesz się, że mogłeś mieć więcej. Mogłeś mieć znacznie więcej. I nikt ci o tym nie powiedział. To jest dokładnie to, co czeka wielu emerytów i osób zbliżających się do emerytury w tym momencie. Bo dziś będę ci opowiadać o czymś, co ZUS właśnie przyznał. Coś, co zmienia wszystko dla ponad miliona Polaków. Zmiany, które wchodzą w życie dokładnie od trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Zmiany, które mogą dać ci dodatkowe pieniądze, o których nigdy ci się nie śniło. Ale zanim ci powiem, jak to dokładnie działa, musisz wiedzieć. Czy ty jesteś jedną z osób, dla których to jest istotne? Czy ty lub twoja rodzina może być dotknięta tymi zmianami? Czekaj, bo odpowiedź może cię zaskakująco ucieszyć lub zasmucić. Zacznijmy od podstaw. Od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego w Polsce funkcjonuje system ubezpieczeń społecznych, którego część zarządza ZUS, Zakład Ubezpieczeń Społecznych. Ten system zbiera twoje składki emerytalne przez całe lata pracy, a następnie, gdy osiągniesz wiek emerytalny, wypłaca ci świadczenie zwane emeryturą. Brzmi prosto? W teorii tak, ale rzeczywistość jest bardziej skomplikowana. Przez dekady Polska zmieniała zasady. Czasami emerytury rosły, czasami ich wzrost był minimalny. Czasami pojawiały się dodatki, czasami je znikały. Emerytury były waloryzowane, to znaczy, że corocznie rosły o określony procent, aby ustępować za inflacją. Czy to wystarczało? Dla wielu osób absolutnie nie. Teraz, w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, coś się zmieniło. I to jest kluczowe. ZUS ogłosił oficjalnie w ostatnich tygodniach, że od trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, czyli dosłownie za kilka dni, kiedy patrzysz na ten film, będzie nowa waloryzacja emerytur. Ale to nie jest zwykła waloryzacja, to coś więcej. Waloryzacja to proces, w którym emerytura rośnie. Zazwyczaj średnia waloryzacja wynosi około trzy do czterech procent. Ale tym razem? Tym razem jest inaczej. Nowa waloryzacja od trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku wyniosła sobie wzrost o pięć przecinek osiemdziesiąt dwa procent. Czy słyszysz różnicę? To prawie dwa procent więcej niż zwykle. Dla kogoś, kto otrzymuje emeryturę w wysokości trzech tysięcy złotych, to oznacza dodatkowe około sto siedemdziesiąt pięć złotych miesięcznie. Dla kogoś, kto otrzymuje cztery tysiące złotych, to prawie dwieście trzydzieści złotych. Dla kogoś, kto ma pięć tysięcy złotych, to ponad dwieście dziewięćdziesiąt złotych. Brzmi nieźle, prawda?
Ale czekaj, bo historia się komplikuje. Problem polega na tym, że bardzo wielu ludzi, i możliwe, że ty jesteś jednym z nich, po prostu nie wie o tych zmianach. ZUS wysłał powiadomienia, ale czy wszyscy je dostali? Czy wszyscy je przeczytali? Czy wszyscy rozumieją, co to znaczy? Wyobraź sobie starszego pana, pana Stanisława. siedemdziesiąt lat, emeryt przez dziesięć lat. Każdego miesiąca otrzymuje wypłatę emeryturę na swoje konto. Nigdy nie zaglądał w szczegóły, bo co się mogło zmienić? To zawsze ta sama kwota. Ale od trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku to już nie ta sama kwota. Pan Stanisław obudził się pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, sprawdził swoje konto bankowe i... Czekaj, coś tutaj nie działa. Kwota jest większa. Ale o ile? I dlaczego? Czy to jest prawdą? Czy to jakaś pomyłka? Czy ZUS się pomylił? To jest dokładnie to pytanie, które zadają sobie setki tysięcy Polaków w tym momencie. Ale zanim opowiemy się na koniec tej historii, musimy poruszyć coś jeszcze. Coś, o czym prawie nikt nie mówi. Waloryzacja. Ta nowa, od trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, to nie jest jedyna zmiana. ZUS ogłosił również, że zmienia się system dodatków do emerytur. O jakich dodatków mówimy? O dodatku pielęgnacyjnym, o dodatku przedmiotowym, o dodatku dla osób, które pracowały na dużych głębokościach lub w szczególnie trudnych warunkach. Ci dodatkach mogą wynieść od kilkaset do kilka tysięcy złotych rocznie, w zależności od twojej historii pracy i aktualnych warunków. Ale oto problem. Wiele osób nie wie, czy mają prawo do tych dodatków. Nie wiedzą, jak je aplikować. Nie wiedzą nawet, że istnieją. To jest ogromna luka w systemie informacyjnym ZUS. I to jest właśnie to, co chciałbym Ci dzisiaj wyjaśnić. Zatem, jak dokładnie to działa? Jak dokładnie otrzymujesz te pieniądze? I czy ty konkretnie możesz być uprawniony? Po pierwsze, waloryzacja. Od trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku każda emerytura przyznana do tej daty będzie automatycznie zwiększona o pięć przecinek osiemdziesiąt dwa procent. To nie jest coś, co musisz robić. ZUS zrobi to automatycznie. Twoja nowa kwota emeryty będzie widoczna na Twoim koncie od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Ale, i to jest ważne, jeśli pracowałeś ponad wiek emerytalny, jeśli miałeś dodatkowe dochody, jeśli otrzymywałeś świadczenie z innego źródła, obliczenie może być bardziej skomplikowane. Nie wszystkie emerytury są wyliczane w taki sam sposób. Po drugie, dodatki. Są cztery główne kategorie dodatków, które mogą Cię dotyczyć. Pierwszy, dodatek pielęgnacyjny.
To jest dla osób, które są całkowicie niewidome lub mają zmniejszoną zdolność do pracy. Wysokość w dwa tysiące dwudziestym piątym roku to około siedemset siedemdziesiąt złotych miesięcznie. Drugi, dodatek socjalny. To jest dla osób w trudnej sytuacji materialnej, których emerytura jest poniżej określonego progu. Próg w dwa tysiące dwudziestym piątym roku wynosi około sześć tysięcy złotych kwartalnie. Trzeci. Dodatek za pracę w warunkach szczególnie trudnych lub szkodliwych. To jest dla osób, które pracowały na kopalni, w fabryce chemicznej lub w innych warunkach niebezpiecznych. Wysokość może być zmienna, ale zazwyczaj wynosi od kilkaset do kilka tysięcy złotych rocznie. Czwarty, dodatek za staż pracy. To jest dla osób, które pracowały bardzo długo, ponad czterdzieści lat. To może dodać średnio dwa do trzech procent do twojej emerytury. Teraz pytanie dla ciebie. Czy ty możesz mieć prawo do któregoś z tych dodatków? Czy ty pracowałeś w warunkach szczególnie trudnych? Czy twoja emerytura jest mniejsza niż próg finansowy? To jest kluczowe pytanie, bo jeśli odpowiedź jest tak, to mogą czekać na ciebie dodatkowe pieniądze, które mogą zmieniać twoje życie. Ale tutaj pojawia się kolejna komplikacja. Nowa waloryzacja od trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku to nie jest wszystko. ZUS zmienia też zasady dla osób, które pracują po osiągnięciu wieku emerytalnego. Od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, jeśli kontynuujesz pracę po powzięciu emerytury, twoja emerytura nie będzie już zamrożona. Co to znaczy, że emerytura będzie zamrożona? Oznacza to, że nie rośnie. Przez lata, jeśli pracowałeś po powzięciu emerytury, twoja emerytura pozostawała na tej samej wysokości, nawet jeśli inne emerytury rosły. To było niesprawiedliwe dla wielu osób, które chciały pracować dłużej i odkładać więcej pieniędzy. Od trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, od następnego dnia, ta zasada się zmienia. Jeśli pracujesz dalej, twoja emerytura będzie rosnąć razem z innymi emeryturami. To może oznaczać dodatkowe kilkaset złotych, może więcej, w ciągu kilku lat. Ale czekaj, czy to oznacza, że wszyscy otrzymają te pieniądze automatycznie? Czy to oznacza, że zmiana jest już widoczna? Czy jest tutaj jakiś haczyk? Tutaj pojawia się dramatyczny zwrot, o którym prawie nikt nie mówi. Kilka miesięcy temu ZUS ogłosił te zmiany. Oficjalne komunikaty poszły do mediów. Artykuły zostały opublikowane. Ale, i to jest tutaj problem, wiele osób nigdy nie usłyszało o tych zmianach. Po co? Bo ZUS nie prowadzi szerokiej kampanii informacyjnej, bo media nie zawsze docierają do seniorów, którzy nie czytają internetu, bo sąsiedzi nie rozmawiają o emeryturach, bo rodziny czasami nie dzielą się informacjami z bliskimi starszymi osobami. To stworzyło sytuację, gdzie miliony Polaków byli w ciemności.
Nie wiedzieli, że ich emerytury wzrosną. Nie wiedzieli o nowych dodatkach. Nie wiedzieli, że mogą aplikować o pieniądze, które im się należą. Przychodzi trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Miliony ludzi świętują nowy rok. A w tym samym momencie ZUS stwarza nowe warunki. Nowe pieniądze są transferowane na rachunki bankowe. I pojedynczy emeryt, jak pan Stanisław, odkrywa przypadkiem, że jego emerytura wzrosła. Ale, i to jest kluczowe, jeśli on uprawniony do dodatkowych świadczeń, które nie otrzymuje, jeśli on ma prawo do dodatku, który przegapił, jeśli on może mieć więcej pieniędzy, ale nikt mu tego nie powiedział, to jest dokładnie to, co się dzieje dla setek tysięcy Polaków. To jest problem, który chciałbym dzisiaj wspólnie z tobą rozwiązać. Więc jak ty możesz się dowiedzieć, czy ty masz prawo do tych pieniędzy? Jak ty możesz się dowiedzieć, czy ty otrzymujesz wszystko, co ci się należy? Jest kilka sposobów, aby to zrobić. Pierwszy sposób: sprawdź swoje świadczenie na stronie internetowej ZUS. Jeśli ty masz dostęp do internetu, możesz wejść na portal informacyjny ZUS i sprawdzić detale swojej emerytury. To zajmie ci kilka minut. Drugi sposób: zadzwoń do ZUS. Numer telefonu to dwadzieścia dwa pięćset sześćdziesiąt szesnaście zero zero. Możesz zapytać specjalistę o waloryzacji, o dodatkach, o wszystkim, co ciebie interesuje. Specjalista będzie w stanie ci dokładnie powiedzieć, co się zmieniło w twoim przypadku i czy ty masz prawo do czegoś więcej. Trzeci sposób. Odwiedź biuro ZUS osobiście. Brzmi to staromodnie w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, ale prawda jest taka, że dla wielu seniorów porozmawiacie face to face jest najlepsze. Możesz wziąć ze sobą dokumenty, możesz zadać pytania, możesz otrzymać jasne odpowiedzi. Czwarty sposób. Jeśli ty masz dzieci lub wnuków, którzy znają się na tych sprawach, poproś ich, aby ci pomogli. Mogą oni sprawdzić informacje online, mogą ci wyjaśnić, co się zmieniło, mogą ci pomóc aplikować o dodatkowe świadczenia. Ale oto coś, co jest bardzo ważne. Jeśli ty myślisz, że ty masz prawo do dodatku, a ty go nie otrzymujesz, nie czekaj. Aktualnie jest specjalny okres przejściowy, w którym ZUS rozpatruje wnioski o dodatki ze zwiększoną szybkością. Jeśli ty aplikujesz teraz, możesz otrzymać pieniądze wstecz, od okresu, gdy ty byłeś uprawniony. Czekaj, czy to oznacza, że ty możesz otrzymać pieniądze z poprzednich lat? Tak, dokładnie tak.
Jeśli ty pracowałeś w trudnych warunkach przez dziesięć lat, ale nikt ci nie powiedział o dodatku za pracę w takich warunkach, ty możesz aplikować teraz i ty możesz otrzymać pieniądze nie tylko od przyszłych lat, ale od czasów, gdy ty byłeś uprawniony. To może być wiele tysięcy złotych. Dla kogoś, kto żyje na niskiej emeryturze, to może być zmiana gracująca. To może być różnica między biedą a godnym życiem. Teraz wiem, że wszystkie te informacje są bardzo obciążające. Wiem, że numery, procenty, dodatkach, to wszystko może być przytłaczające. Dlatego pozwól mi ci podsumować to w prosty sposób. Od trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, czyli praktycznie od jutra, kilka rzeczy się zmienia dla ciebie i dla setek tysięcy Polaków. Jedna, twoja emerytura rośnie o pięć przecinek osiemdziesiąt dwa procent. Będziesz mieć więcej pieniędzy każdego miesiąca. Dwie. Jeśli ty pracujesz dalej po powzięciu emerytury, twoja emerytura nie będzie już zamrożona, ale będzie rosnąć razem z innymi emeryturami. Trzy. Jeśli ty masz prawo do dodatkowych świadczeń, a ty ich nie otrzymujesz, to jest teraz idealny czas, aby aplikować. Możesz otrzymać pieniądze wstecz. Cztery. Jeśli ty byłeś w nieznajomości o tych zmianach, to nie jesteś sam. Setek tysięcy Polaków jest w tej samej sytuacji. Ale teraz wiesz. I wiesz też, co możesz zrobić. Ale jest coś jeszcze, co chciałbym ci powiedzieć. Coś, co jest naprawdę ważne. Przez lata słuchałem historii od ludzi, którzy czuli się zignorowani przez system. Ludzi, którzy pracowali całe życie, którzy płacili składki, którzy się spodziewali, że system zatroszczy się o nich, gdy będą już starsi. A zamiast tego znaleźli się w sytuacji, gdzie ich emerytury były zbyt małe, aby godnie żyć. Zmiany od trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku nie są doskonałe. Nie rozwiążą wszystkie problemy, ale one są krokiem w dobrym kierunku. One pokazują, że gdzieś tam w Warszawie, w biurach ZUS, ktoś słucha. Ktoś rozumie, że emeryci potrzebują więcej wsparcia. I jeśli ty jesteś tutaj, jeśli ty oglądasz ten film, jeśli ty czytasz ten tekst, to oznacza, że ty robisz coś ważnego dla siebie i dla swoich bliskich. Ty robisz wysiłek, aby zrozumieć system, aby upewnić się, że ty otrzymujesz wszystko, co ci się należy. To jest godne pochwały. Ale teraz chciałbym ciebie poprosić o jedną rzecz. Jeśli ten film był dla ciebie pomocny, jeśli ty dowiedziałeś się czegoś nowego, jeśli ty nauczyłeś się, co musiałeś wiedzieć, proszę, podziel się tym filmem z innymi. Z sąsiadami, z przyjaciółmi, z członkami rodziny. Możesz być pewny, że dla wielu ludzi ta informacja będzie niezwykle cenna.
I jeśli ty chcesz, aby ja ci przysyłał więcej informacji o zmianach w systemie emerytalnym, o nowych waloryzacjach, o dodatkach i świadczeniach, subskrybuj mój kanał. To jest bezpłatne. Po prostu kliknij przycisk subscribe tutaj na YouTubie. Będę publikować nowe materiały regularnie. Będę mówić o tym, co zmienia się w ZUS. Będę odpowiadać na pytania od ludzi takich jak ty. Będę dbać o to, aby ty byłeś zawsze informowany, zawsze bezpieczny, zawsze pewny swoich praw. Bo ty zasługujesz na to. Ty zasługujesz na to, aby wiedzieć, co się zmienia. Ty zasługujesz na to, aby otrzymać wszystkie pieniądze, które ci się należą. Dziękuję ci za obejrzenie tego materiału. Dziękuję ci za spędzony czas. I pamiętaj, jeśli masz pytania, jeśli masz wątpliwości, zawsze możesz je dać w komentarzach poniżej. Przeczytam je i spróbuję ci odpowiedzieć. Do zobaczenia następnym razem. Rośl zdrowia i niech twoja emerytura zawsze robi ci radość.